Ale piękny zachód słońca. Witamy, witamy. My na maratonie. Musimy tam do połowy dystansu między tym domem a ten dojść. Tam mamy 5 działeczek. Ja już tam dzisiaj byłem, sprawdziłem. Jest poplonik taki, po którym można pochodzić. Także zobaczymy, sprawdzimy potencjał. Najwyżej jeszcze wrócimy, a jak nie, to będziemy wiedzieli, że nie ma sensu. Namarudziłem się, swoje powiedziałem.
Naszukaliśmy się działki też. Godzinę żeśmy jeździli, szukali.
No. Także do pierwszego fajnego. Z jednej strony mam mieszane uczucia, a z drugiej strony jak widzę tutaj na drodze ten piach, no to kurde, mega. Ostatnio z Basią z kanału Czarna Y żeśmy rozmawiali. No u nich te monetki wychodzą w takim stanie bardzo zeżarte. Nie ma takich piaseczków. A tutaj no naprawdę, chociaż widzicie, ziemia tutaj jest, a tutaj piasek. Nie wiem, nasypali czy jaki grzyb?
No chyba tak. Tragedia, mam pełno piachu w butach.
Czuj się jak nad morzem. Pozdrawiamy rekiny. <laughs> Jeszcze kawałek.
Pozdrawiamy.
Naszego auta już nie widać. Jeszcze kilometr i będziemy. <laughs> No nie chcę nic krakać, ale chyba zaczynam od guzika.
Co?
Zaraz ci powiem, nie będę powtarzał. Dokładnie. O. Ola ma pauzę na telefon. <laughs> A ja zaczynam od guzika, czyli zobaczymy. Do następnego. Znalazłem guzik. Ale teraz mam drugi sygnał. Już chciałem pociągnąć szpadlem. Ja sobie klęknę nawet. A, jagódki, ale <laughs> patrzcie to. I tak patrzyłem, mówię, ja pierdzielę, będzie srebro. Ale jagódki też piękne. Czekajcie, wstanę, bo <laughs> to już nie ta pora, żeby na kolanach klęczeć. Pozdrowionka dla 1960 roku. No, wyostrz ładnie. Ładny stan monetki. Cieszy. Super. Jesteśmy 5 minut. Mamy godzinę. I jest monetka na wierzchu.
A, znów PRL-ka. Znów PRL-ka. 49. Pozdrowionka, wiadomo, pani Janinka, pan Antoni. Zdrówka życzę. No i cisnę dalej. 50 fenoli. Adolfowe. Mennica B. Od razu wiedziałem, że będzie wiatrak. 1940 rok. Dosyć dawno nie było. Ładne stany wychodzą. Chociaż tym piaseczkiem się podjarałem, a ta ziemia wcale nie taka piaskowa. Ale jest dobrze.
No i zaczynamy dzisiaj. Już patrzcie, już słoneczko zachodzi. Czyli bo mi powiedzie, że już kończymy, a my dopiero zaczynamy. No dzisiaj trochę później. Ale jest Sławek już też krzyczał, że już ma monetki, chyba dwie. Ja mam pierwszą monetkę. Chyba jest to monetka. Zaraz zobaczymy, słuchajcie. Wyciągniemy z piaseczku, wyczyścimy. No tak, Weimarek 1924, mennica A, z tego co widać. I to będzie piąteczka. Tak jest, piąteczka. Także zaczynamy monetką i lecimy dalej, do następnego.
Lecimy. Kolejny dołek na żywo. Bo powiem Wam szczerze, że śmieci to tutaj aluminiowych nie ma. Tylko żelazne sygnały, ale jak już coś na kolorek bije, no to jest fajny. Fajny sygnał taki naprawdę, jak my lubimy najbardziej. Dobra, gdzieś tutaj. Powiem Wam, że już brzydki ten sygnał jest. Coś widziałem. Coś widziałem. Słuchajcie, odważnik dokoła chyba. Chociaż nie. Ale coś przeczyszczę. Blaszka jest mosiężna. A to wygląda na całkiem inny metal. Coś w stylu ołowiu. Ale odważnik dokoła to na pewno nie jest. Coś od czegoś. Jak to mówią starzy Indianie. No nic, lecę dalej, szkoda czasu. Czas leci, my już 24 minuty kopiemy. Pochwaliłem, widzicie, i od razu wyszedł polmos. Taki żarcik, można powiedzieć, z mojej strony. Pierwszy śmieć aluminiowy. Piękny widok. A tu niekoniecznie. Jest mauzerek jeszcze w grudce.
Ajajaj. No nic. Nie wiem, co powiedzieć. Chochla. Sygnał oczywiście był na 5 marek srebrnych, taki z cesarstwa. Lecę do Oli.
Mamy drugi fancik. Sławek tutaj śmiga. Słuchajcie, ciemno się zaczyna robić. Masakra, jak się teraz szybko robi ciemno po tym przesunięciu czasu. Tragedia. No ale cóż, nie narzekamy, lecimy dalej. A ja mam, słuchajcie, już wyczyściłam, żeby było szybciej. Plombę. Taka zwykła, zwykła plomba. O, taki zwykły fancik. Ale jest, więc nagrany. I co? I lecę dalej do następnego.
No i niestety zgasili światło. Jest coś ciekawego. Albo to tylko szyldzik od szuflady. Na pierwszy rzut oka coś z koroną. Ciemność widzę. <laughs> Ostatni dzisiaj sygnał. Uratowałem kapcia rolnikowi. Uciekamy. Zrobimy odcinek łączony. Uuu. Jeszcze nas ktoś ustrzeli.
No,
Trzeba zapalić światło. Ja tutaj gdzieś z Leszkiem byłem umówiony na 9:00.
ale się schował.
Chyba jeszcze za szybko. O, tam jest droga. No to jeszcze kawałeczek. Jest. Na Leszka zawsze można liczyć. Jedzie z nami. No i żeby nie było, że się obijaliśmy, to proszę bardzo. Jak pochwaliłem pole, że nie ma śmieci, to zaczęło sypać tak, że pożałowałem, że nie powiedziałem, że tutaj jest tyle srebrnych marek i złotych dukatów. <laughs> Dobra, żegnamy się. Ola, pa pa.
Pa, pa, pa.
Nie śpimy.
Ju, ale mi świeci po oczach. Pa.
No pa.
Nie śpimy, nurkujemy.
Tak.